Trzecią niedzielę wielkanocną obchodzimy w Polsce już od wielu lat niedzielę biblijną. Dzisiaj, kiedy śpiewaliśmy jeszcze słowa przed Ewangelią, to zobaczmy, o co prosiliśmy. Panie Jezu, daj nam zrozumieć Pisma. Niech pała nasze serce, gdy do nas mówisz. Dzisiaj Jezus tłumaczy apostołom, co było o Nim napisane w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Widać, że to jest im potrzebne, żeby to, co przejmą od Jezusa, te słowa, które będą głosić, żeby najpierw zrozumieli, a potem sami mogli je świadomie, konkretnie przekazać. Słyszymy dzisiaj Ewangelii, że zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Jezus na tę sytuację apostołów, na to ich zakłopotanie, na te ich, przecież pamiętamy, lęki, które mieli, obawy przed swoim życiem, przed utratą tego życia, przynosi im pokój. Mówi do nich: pokój wam. Zobaczmy, i nam potrzeba usłyszeć od Pana Boga pokój, wtedy, kiedy i nas są emocje, które targają nami. Potrzeba konkretnego słowa. I dzisiaj, kiedy przeżywamy tą niedzielę biblijną, trzeba uświadomić sobie, że słowa Pisma Świętego są potrzebne nam po to, żeby kiedy przyjdą te różne zdenerwowania, emocje, kiedy przyjdą różne trudności, wątpliwości, żeby sobie przypomnieć odpowiednie słowo. Ja, ktoś mnie bliżej zna, to jestem, często o różnych rzeczach zapominam. Ale mam jakiś taki dar od Pana Boga, że Słowo Boże zapamiętuję. Nawet jakoś o to się specjalnie nie starając. I potrafię duże fragmenty z Pisma Świętego przywołać. Jest to jakiś dar, który człowiek otrzymał, ale to jest wszystko po coś. Pamiętam takie słowa dla mnie ważne. Właśnie kiedy miałem trudności z narzekaniem, kiedy właśnie jakiś wpadałem taki negatywne widzenie czegoś, to pamiętam słowa z Księgi Jeremiasza.
Jeremiasz też narzeka Panu Bogu. Zobaczmy, nawet mamy taki fragment Jeremiasza, który nazywany jest lamentacje. Ciągłe narzekanie. Ciągłe narzekanie, że trudno mu, że ciężko, że ludzie nie słuchają tego, co mówi, że cierpi za to. <clears throat> I kiedy tak Pan Bóg słucha Jeremiasza, to odpowiada mu w taki sposób. Jeżeli dasz siebie to, co cenne, a nie to, co bezwartościowe, ja będę z tobą i ty ich zwyciężysz, a nie oni ciebie. Co jest bezwartościowe? Właśnie owe narzekanie. I trzeba sobie właśnie ten fragment, kiedy taki defetyzm człowieka najdzie, przypomnieć sobie właśnie, jeżeli dasz siebie to, co cenne, tu dopiero znajdziesz odpowiedź. Są tacy ludzie, którzy wpadają w takie narzekanie. I potrzeba odpowiedniego słowa z Pisma Świętego, żeby w odpowiednim momencie sobie to przypomnieć. Ale żeby to mieć na dany czas, trzeba najpierw te Pismo Święte poznawać. I w tym sensie Hieronim mówi, że nieznajomość Pisma Świętego to nieznajomość samego Chrystusa. Bo zobaczmy, dopiero w oparciu o Pismo Święte twoje myśli się nawracają. Twój umysł zmienia myślenie. Oparcie dopiero o Słowo Boże. Wiemy, że są różni doradcy, ale najpewniejszym doradcą jest właśnie Pismo Święte. Dzisiaj święty Jan mówi do swojej wspólnoty: piszę do was, bo po coś to wam jest potrzebne. To jest na coś. Jako fragment, jako taką, się mówi, taki fragment z Pisma Świętego na gdzieś swoje lata kapłaństwa, który się wybiera przed święceniami kapłańskimi, wybrałem sobie Psalm 130. Trochę go sparafrazowałem, bo psalmista już mówi o tym, że on to ma, a ja napisałem, że potrzebuję tego. I pozwolę sobie przytoczyć ten fragment. Panie, niech moje serce się nie pyszni, niech nie patrzą wyniośle moje oczy, niech nie gonię za tym, co wielkie, ani za tym, co przerasta me siły. I oto będę mieć pokój. Gdzieś w seminarium czasami były za duże ambicje, człowiek chciał nie wiadomo czego. Te słowo przyszło.
I gdzieś pozostało we mnie na tyle lat, że jako kapłan nadal go potrzebuję. Są takie fragmenty Pisma Świętego, które są nam potrzebne, żeby człowiek, gdy będzie się wahał, gdy będzie miał wątpliwości, gdy będzie właśnie schodził jakoś z Bożej drogi, żeby one przyszły nam jak takie znaki nawrócenia, znaki doprowadzające nas na nowo na Bożą drogę. I zobaczmy, kiedy dzisiaj apostołowie mają wątpliwości, Jezus też im pomaga zrozumieć. Najpierw daje im dowody na to, że On jest. Zobaczmy, wielokrotnie w Ewangelii Jana powtarza się to słowo ja jestem. I może to jest mi potrzebne też. Zobaczmy, kiedy mamy wątpliwości, kiedy gdzieś mamy takie myśli, Panie Boże, gdzie Ty jesteś? On mi mówi, ja jestem. Kiedyś Ojca Świętego Benedykta pisano, czy Ojciec Święty miał wątpliwości w wierze. On mówił tak. Ale sobie przypominałem najpierw, że ja jestem, powiedział Bóg. I to mi pomagało resztę rozwiać. Najpierw sobie przypomnieć, że ja jestem, że On jest z nami. I zobaczmy, jakie dowody dzisiaj daje Jezus. Najpierw mówi o wzroku. Zobaczcie, to ja jestem. I pokazuje im swoje ręce i nogi. Bo zalęknionym i wylękłym wydawało się, że widzą ducha. To najpierw Jezus mówi, popatrzcie. Potem porusza kolejny zmysł w nich. Dotknijcie. Mówi, że duch nie ma ani ciała, ani kości, a ja mam. Możecie to dotknąć, możecie poczuć. I wreszcie jako trzeci dowód mówi, jakby pyta się, czy macie coś do jedzenia? Po co to mówi? Żeby spożyć z nimi pokarm, żeby pokazać nim, jak kiedyś jadł z nimi różne wieczerze, aż po tą ostatnią, tak teraz nadal może z nimi spożyć pokarm. Chrystus po raz kolejny udowadnia. I to jest wszystko po to, aby później przez zmysły cielesne mogli umocnić swoją wiarę, aby ta wiara trafiła do ich serca, że te w sercu już są przekonani do tego, że Jezus jest zmartwychwstały, że to nie duch, że nie żadna zjawa czy demon, ale że On jest prawdziwy, ten sam, który był przed śmiercią. A to wszystko po to, żeby po tym, jak to trafi do serca, mogło później wypłynąć z tego serca i umocnić wiarę tych, którzy nie widzieli, a uwierzyli, że mogło to zapalić. I na końcu Jezus dodaje, jesteście świadkami tego.
Zobaczmy, my też jesteśmy potrzebni Jezusowi, aby zaświadczyć dla tych, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I potrzeba nam takiego konkretnego słowa, żeby przekazać to innym. Jak można lepiej powiedzieć o Panu Bogu, niż On sam o sobie objawił? I zobaczmy, czasami znamy lepiej Pana Tadeusza, bo w szkole musieliśmy się uczyć kilku fragmentów z niego i potrafimy je przytoczyć. A Pisma Świętego czasami w głowie nie mamy, albo bardzo fragmentarycznie. I kojarzymy, że to było o tym. Potrzeba gdzieś nam takiego otwarcia się. Jezus mówi, że oświeca ich, a dosłownie tam jest w Grece użyte słowo otwiera ich umysły. I może trzeba nam powiedzieć: Panie Jezu, otwórz mnie, żebym chciał Cię poznać, bo jestem mało przekonany do czytania. Jestem może mało przekonany do lektury, która jest po ludzku trudna. Potrzeba gdzieś zagłębienia się w to, potrzeba czasami komentarza. Po to są też w parafii kręgi biblijne, żeby gdzieś głębiej poznać tę Ewangelię, którą omawiamy na następną niedzielę. Zapraszam, siostry i bracia, wtorek lub środa, 19:30. Ale trzeba najpierw gdzieś tak poczuć, że to mi wszystko jest potrzebne, że to jest na coś. Tak jak Eliasz powiedział Elizeuszowi, kiedy chciał się pożegnać ze swoimi rodzicami. Mówi Eliasz, wracaj prędko, bo to na coś ci to uczyniłem. I na coś nam Jezus daje Pismo Święte, na coś nam daje konkretne słowo, bo ono ma się przypomnieć wtedy, kiedy będzie ci potrzebne. Kiedy będziesz potrzebował takiego Bożego drogowskazu. A może w pamięci nie zapamiętasz całego fragmentu, ale chociaż jakieś zdanie i w internecie sobie wpiszesz te kilka słów i ci się wyświetli cały fragment. Odnajdziesz to. Ale chociaż te trzy słowa, żebyś wiedział, do czego to nawiązuje, o czym to jest. Zobaczmy, kiedy ktoś mówi o kimś, to przypomnimy sobie słowa z księgi Syracydesa. A Syracydes mówi, że język jest jak ster łodzi, malutki, ale nadaje kierunek całej łodzi. Językiem możesz się przybliżać do Pana Boga, ale możesz się od Niego oddalać. I taki niepozorny, ale nada ci kierunek do Boga lub będziesz się od Niego oddalał.
I są znowu takie fragmenty potrzebne, żeby wiedzieć, czy mam coś powiedzieć o drugim, czy mam swoje 5 groszy wtrącić, czy też nie. Księga Przysłów, Księga Syracydesa, to są takie krótkie fragmenty mówiące o jakimś temacie. Może warto to zgłębić i jakąś mądrość z tego zaczerpnąć dla siebie. Może warto zacząć od Ewangelii. A Stary Testament troszeczkę później, bo jest trudniejszy. Ale potrzeba najpierw chcieć. Chcieć, żeby Pan Bóg oświecił, najpierw otworzył mu umysł, a potem oświecał, abym łatwiej to rozumiał. Zobaczmy, że Duch Święty był przy pisaniu Pisma Świętego i tak samo będzie przy jego czytaniu, jeżeli będziemy go wzywać. Bo to jest potrzebne, żeby w odpowiednim momencie Słowo Boże nas dalej pokierowało, abyśmy od Boga nie odeszli.